Stosujemy instrukcję warunkową. Tworzymy program obliczający średnią 5 ocen. Zdarzenia, kiedy kliknięto flagę. Zmienne, utwórz zmienną, suma, utwórz zmienną, ocena. Ustaw suma na 0. Kontrola, powtórz 5 razy, czujniki, zapytaj, podaj ocenę, zmienne, ustaw ocena na odpowiedź. Zmienne, ustaw suma na z wyrażeń. Dodawanie, zmienne, suma plus ocena. Utwórz zmienną, średnia, ustaw średnia na wyrażenia, dzielenie, zmienne, suma podzielone przez 5. Jeżeli to w przeciwnym razie wyrażenia, zmienne, średnia większe od 4,5, 4,5, wygląd, powiedz, otrzymasz nagrodę. W przeciwnym razie nagrody nie będzie.
Sprawdźmy działanie programu. Modyfikujemy program tak, aby w przypadku nagrody kot podskoczył do góry i opadł z powrotem w dół, a w przypadku braku nagrody zamiauczał. Ruch. Ustaw styl obrotu lewo-prawo. Ustaw kierunek na 0. Przesuń o 100 kroków. Kontrola. Czekaj 0,1 sekundy. 0,1. Ruch. Ustaw kierunek na 180. Przesuń o 100 kroków. W przypadku braku nagrody dźwięk zagraj miał. Sprawdźmy działanie programu.